Zrobić to. Muszę zacząć.
Witajcie, kochani fani, oczywiście Jana Pawła II, bo nie nasi, oczywista rzecz. Czeka Was domówka, tak słyszałam. No, jest to rzecz niesłychana, domówka z Janem Pawłem. My mieliśmy z nim kontakt na Światowych Dniach Młodzieży w 2002 roku. Tam w Toronto byliśmy, machaliśmy mu z ołtarza, a on do nas machał chyba. <laughs> A później była piosenka Zaufaj, to znaczy teledysk do piosenki Zaufaj. No i potem już on jako ta główna gwiazda w tym teledysku się pojawiał. My tam w zasadzie byliśmy tłem. Był Lolek, było jeszcze kilka innych przygód z osobą Jana Pawła. A dzisiaj chcąc towarzyszyć i wam w tej domówce z nim, mamy takie coś, co stworzył mój mąż dosłownie na kolanie parę minut temu i teraz spróbujemy wam to zaprezentować takoś jakoś. Mówią nam, zostań w domu i zamknij gębę, a on mówił wstań i wypłyń na głębie.
Aha.
Mówią nam, zostań w domu i zamknij gębę, a on mówił wstań i wypłyń na głębie.
Come on.
Nie ma takich słów, by opisać ten smak, niebiański, święty, czaderski czy jak.
Są takie rzeczy głową niepojęte, które tłumaczy tylko to, co z góry wzięte.
Bujał się po świecie od północy na południe, od wschodu na zachód i czasem złudne.
Było wrażenie, że klęka w słabości, walczył do końca o triumf miłości.
Mówią nam, zostań w domu i zamknij gębę, a on mówił wstań i wypłyń na głębie.
Jo.
Mówią nam, zostań w domu i zamknij gębę, a on mówił wstań i wypłyń na głębie. Wypłyń na głębie, ale nie odpłyń, kochany, na tej domówce, ponieważ to różnie bywa na domówkach, więc polecamy nie spożywać napojów wyskokowych, polecamy rozmowy, otwartość serca i słuchanie tego, co najważniejsze.
A ja pozdrawiam Santanę, który nie umie pływać.
<laughs> Jan Paweł II, mamo,
Musimy kończyć.
Nie, no dobra, musimy kończyć, bo mamo, gdzie jest piżama? Padło pytanie, więc my już wybieramy się spać, a wy idźcie na domówkę i bądźcie czujni. Wypłyń na głębie. Magda Anioł wraz z mężem Adamem Szewczykiem.
To jo jest.
Dziękujemy. Bye, bye.
Łusia, chcesz być na YouTubie? No to pa.